Oj tam, mniejsza.
O, tam strzelali.
Ale teraz jest napisane, że 43 zł kosztuje.
Slipy, panowie. Bo będziecie biegać z maina.
Ja nie mam.
No jeżeli ktoś zginie, to tylko kurwa chyba od Friendly Fire.
Od własnej rakiety chyba, bo mu wystrzeli, kurde, w dłoniach.
Nie wiem, ostatnio Helmatic spotkaliśmy Warów, jak rajdowaliśmy Cerberów. Zabili Janusza, zobaczyli jego nick i zaczęli spierdalać.
Nawet go nie zlutowali. Uciekli po prostu.
Tak, uciekli, od razu zaczęli uciekać.
No i
Dobra, czekamy na wszystkich, czekamy, panowie.
Uciekł jeden.
Ej,
Da ktoś trochę rakiet?
Za tą chałupkę.
Kto nie ma rakietnicy?
Za tą chałupkę tutaj.
Ja mam jedną.
Ja rakiet nie mam.
Chyba że ktoś ma dwie.
No to moment, to chodźcie się
Do bramy idziemy, do bramy idziemy.
Zgrupujmy się.
Ma ktoś więcej niż dwie rakietnice?
Ja mam.
No, ja mam.
No to rzuć mi.
Ja mam dwie.
Leci rakietnica, leci kilka rakiet.
Do bramy.
Tamtą bazę wchodzimy.
Wyrzuć mi kilka rakiet.
Przepoławiamy ją na pół.
Rakietnica.
Aha, no dobra, gdzie jesteś?
Wyrzuć mi kilka rakiet.
No to macie.
Jak bandaże, kurwa, będzie wyrzucał.
Gdzie jesteś?
O chuj.
O, zabrałem jedną.
Rakietnicę.
O, Dobra, idziemy otwierać to.
Ktoś strzela, ktoś strzela.
Nie ma czasu, panowie. Mamy 25 minut.
Bierzcie je.
Nie ma miejsca na to.
Dobra, więcej nie wezmę, więcej nie zmieszczę.
Dobra,
lol, nie ma miejsca na rakiety, co się dzieje.
Wiesz, co ma miejsce dalej.
Boże, rakietnice na ziemi leżą, o co chodzi?
Ja jeszcze zresetuję grę.
Dobra, jedziemy.
Dobra, idziemy.
Nie ma co resetować, i tak ci zaraz zamuli.
Ta, i tak ci wybuchnie komputer zaraz.
I tak Będziesz musiał zresetować po
Tak, dlatego chcę to na szybkości ogarnąć.
Dobra, to gdzie wchodzimy, panowie?
No, głównym wejściem idziemy.
No, żeby wszyscy w to samo miejsce strzelali. Niech to się sypie wszystko.
Na dachu są.
Chodź, jest typ na dachu.
No to napierdalajcie do niego z boku.
Dostał.
Dostał.
Leży, dobra, wchodzimy tam, nie ma lipy. Dawać. Dzień dobry, KZ.
Przez mury wjeżdżamy, nie? Ja C4 rzucę.
Tak, ja sobie mury zacznę stawiać, mamy 20 przy sobie.
Ale które? Tutaj? Przez tą wieżyczkę? Tutaj ich? Do budówkę?
Nie wiem, ja rzucam C4 na mury. I wjeżdżam.
Chyba będzie najszybciej.
Hello, my friends.
I chuj, poszło.
Ale to ma opad. Co się dzieje? LOL. <laughs> Ej, tak trzeba robić rajdy. W ten sposób się rajduje, panowie. Ale nie w ziemię, panowie. O co chodzi?
Fundamenty, fundamenty, panowie, fundamenty.
Tak, bo zaraz nie będzie.
Ratować go. Środek chaty.
O, piece! Jest dziura w środku. Yeah! Dewo, gdzie wygracie? Na Playraście.
Przechodzimy, panowie, pod bazę. Strzelajcie tu, tylko...
Dobra, nie marnujmy tak jak głupki.
Ma ktoś amunicję jeszcze? Kto ma amunicję do rakiety? Niech ktoś wyrzuci amunicję do rakiety, kto ma dużo.
Tylko trzy zostały.
Dobra, otwarte. Chyba. Nie, jeszcze jedna ściana.
O, niedźwiedź!
Jeszcze nie.
Niedźwiedź!
Kurwa!
A, jednak są przeciwnicy. Ej, jednak się bronią, wypuścili niedźwiedzia.
Ma ktoś wyrzutnie z was, panowie? Trafiliście rakiety?
O kurwa, naprawdę?
Po co tam chodzisz, stary?
Chciałem ze czwórki położyć.
Dajcie rakiety.
Nie jebać to też.
Gdzie masz?
Rewotor sobie ogląda nas z
Tutaj.
Dobra, jest. Jest dziura. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Tu jeszcze coś jest? O co chodzi?
Nie wiem czemu.
To słuchajcie.
Mocno to.
No.
Ale to sobie do środka.
Dobra, wchodzimy Teraz, teraz.
Teraz da się wyjść?
Rozjebała mi się rakietnica.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Lol.
Ma 300 te ściany.
Tu chyba nie.
Kto ma rakiety jeszcze?
Poza tymi.
Halo.
Końcówka jest. O,
No,
Jest auto?
tu mur jest dalej.
Jest tylko source, nie ma auto. Nie może się zmieniać jakość u mnie, stary. Ja nie mam...
Dobra, odsuń się.
Nie ma wystarczająco dużo widzów,
Czekaj,
Ale ma 200, to na jedną rakietę.
żeby była dostępna zmiana jakości.
Lutrum.
Znaczy na jedną stronę.
Właśnie tam, gdzie strzelamy z lutrum, nie?
No dokładnie. Tak jak mówi Wiśnia.
Rakietą w niego!
Yeah. Da się wejść?
Da się.
Tak.
Wchodzimy, wchodzimy.
Kolejny Kurwa.
Dobra, trzy C4, trzy
jeszcze
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
C4.
Czekaj, przypołowimy ją w tym miejscu, gdzie jest most.
Dzień dobry.
Damy.
Starczy nam rakiet?
Ale jakbyśmy teraz dostali z rakiety, nie z góry, nie?
Ta.
Ja.
Helikopter jest za nami. Naked.
No wiemy, on nagrywa, on screeny
Czekajcie, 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 czekajcie. Fundamenty, fundamenty lecimy.
Ach,
A da radę?
No zaraz zobaczymy. Czekaj.
Ja to tam nie podchodzę.
No tutaj są fundamenty. Normalnie tu.
Followki wpadają. A Polski CS 123 i Busol 87.
Dwie.
No.
Dzięki za followki,
Oho.
Czemu stoisz i patrzysz się na
chłopaki, witam. Będzie live z nowego wipe'a? Tak, będzie.
<laughs> Dawaj, gramy w cykora. Dobra, lecimy dalej, kurwa. A, to są trójkąty, to lecimy z rakiet, kurwa.
No dobra, rakiety, chłopaki.
Ale tam w dół, nie? W dół, fundamenty tam, o tam.
Elo.
Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Odsuńcie się.
Co się dzieje? Halo!
O,
Ło.
Macie rakietę.
Dobra, strzelmy w to samo miejsce może chociaż.
Ja w wodzie nie
Czekaj, czekaj, nie dobra, okej, lecimy.
<laughs> Jak to wygląda?
Twoja.
I teraz środek,
Dobra, obczajmy, no.
To tam wróg, panowie.
Lol.
Jeszcze trójkąty.
Eju.
Ich cała baza jest.
Panowie, jemu to się będzie od trzeciego piętra zaczynać. Tutaj będę wielki klaster.
Bo wiecie, jak to idzie? To idzie warstwa trójkątów, warstwa kwadratów, warstwa trójkątów, warstwa kwadratów.
Niech będzie wasza, niech będą. Niech będą.
To mamy dalej.
No jedziemy w fundamenty, nie? Teraz.
Tak,
Cały czas.
Ale się ładnie sypie.
O, armoret.
Armor.
Armoret.
Offline raid. Co ty płaczesz, Cyciek? Za 20 minut jest koniec serwera.
Na pewno nie.
Przecież fundament jest normalny.
Fundament wystarczyło rozjebać, tak? Na pewno.
Nie, bo nie wejdziemy.
No ale...
No nie wejdziemy.
Przejdziemy. Szafa.
Szafa.
O kurwa.
Mamy szafę.
Winda do góry.
Kurwa.
Jedziemy! To ma drewno.
No i faktycznie,
Nie mam drewna.
Wszyscy brali amunicję i rakiety i nagle pytanie, kto ma drewno.
Ej, dobra, może wejdziemy górą, co? Przez most.
No tak.
Na górę.
Jak chcecie.
No mamy szafę.
Ja mam dwie rakiety jeszcze.
No ja mam tyle zapalających.
Tam jak... Ej, panowie, otworzyliśmy przecież piece, tam
Rakietnicy potrzebuję, kto ma rakietnicę?
Ja mam.
są skrzynie, ej, stąd skrzynki widać.
No tak,
Trzeba się dobudować.
Hej, bonus, to jest główny cupboard.
No. Tak, główne.
To jest główny cupboard, no.
No drewna potrzebujemy.
Mam na całej bazie building privilege.
No bo to jest główny. Te z obrzeża nic nie zmieniają teraz. Musimy wejść do góry. Macie jakieś drewno? <laughs> Wiem, że głupie pytanie.
Ktoś ma siekierę?
Panowie, tu jest drabina.
Ktoś ma siekierę w ogóle?
Jakbyście się podsadzili, to tą drabiną można wyjść tu na górę, tylko trzeba byłoby chyba tą skrzynię zepsuć.
Albo ten mur nad nią.
Jest drabina, no.
Nie wejdziemy na cupboarda.
Musielibyśmy mur nad skrzynią.
Czekaj, Satel.
Ma ktoś bazukę?
Trzeba byłoby to zepsuć, podsadzić się, dać.
Ja już bazuki nie
Czekaj, Satel, wskoczę na ciebie.
Strzelają.
Mam jeszcze jedną, ale rakiet mi nie starczy.
Ja sam prawie tu wskoczę.
Znaczy nie starczy mi kurczę na następne rakiety.
Ma bazukę?
No trzeba było rozjebać tego.
No przykro mi, nie oddam, mam jeszcze jedną.
I wyjebać te C4 na górę, wiesz?
Ja mam.
Remo, masz drewno?
C4.
No, C4 na tamte drzwi i byśmy byli w
Harmaty, masz jeszcze bazukę, czy już nie masz?
Trzymaj.
centrum u samej góry.
Dawaj bazukę.
Typa zabiłem na górze tam.
Jakieś wieżyczki są
Turret tam bił,
I tyle.
jeszcze.
turret tam bił, no.
Lol.
Ty, no to dupy dały, jeżeli tak szybko do cupboarda weszliśmy.
No.
Zepsułeś całą imprezę.
Chuj, słaby budowniczy.
Zresetował nam pedał.
Prawda?
Tak. Zabijmy go.
Co to?
Miał drewna 140 i kamienia trochę.
Chciał ulepszyć,
Kto ma metal, niech robi ten. Niech robi siekierę, niech zbiera drewno. Na szybkości, panowie, bo my tu inaczej nie widzę, żebyśmy weszli.
Mam trochę metalu, dawajcie te drewno.
Róbcie siekierę, róbcie siekierę.
Mam siekierkę, mam siekierkę.
No to let's go.
Ale ogólnie pomysł na bazy mają dobry, powiem wam.
Po prostu jest pancerne i mnóstwo farmy.
Masz tu gościu z boltem.
Nie, nie, z tymi mostami.
Debil, stój, stój.
Z tymi mostami.
No ten jest podniesione wejście, nie?
Ale tak.
Nie, to jest bardzo dobre, bardzo.
Ty tu wysadzasz, stary.
Bardzo dobre.
I stary, zrobić trzy piętra, masz puste, dokładnie masz same klastry miodu.
Nie wiem, kurwa. Były na low, a miałem dwie rakiety, to...
Słuchaj, i takie wejścia są potrzebne do tej mojej bazy, co zrobiłem w tym trójkącie. I to by było kurwa perfekt.
Ej, czemu tu jest J4F skreślone?
Bo nas nie lubią.
Ej, o kurwa. Zobacz. Jest panel i skreślony J4F.
Jakiś naked z góry zbiega, to wy?
Nie. My nie jesteśmy nakedami, ty.
To oni.
<laughs> Pytanie.
Zabił się.
Znowu cupboarda zresetowali.
Nie.
Nie.
Wyszedłeś po prostu i chwyta cię zewnętrzny. Ale mnie zaszczyt kopnął. Strzelam z tęczowego AK.
O ty.
No, jeszcze nie został zniszczony. To jest.
Ej, to jest rzut tam na
Ej, wejście jest jakieś.
Tęczowi
górze. Ej, oni cały czas tam się kręcą, panowie.
Ej.
wojownicy to my gorsi.
Macie jakieś drzwi?
Po co drzwi?
Bo drzwi otworzyłbym High Explosive, ten Explosive
Byłoby miło, gdybyś z reflinka kupił
No tu są drzwi na
Hammer może.
Ciarkajs.
dole, jak chcesz.
Gdzie?
Przy fundamencie.
Byłbyś chyba pierwszą osobą. <laughs>
Ile tego drzewa?
Dużo.
Tutaj.
Gdzie są drzwi?
1000 co najmniej.
Co tu się dzieje?
Okej, dobra, odsuń się.
C4 wchodzimy.
Tylko siebie nie zabij.
Jest. <laughs> Safel.
Kurwa, pierdolić się będę.
<laughs>
Lepszają od góry.
Poważnie?
I co z tego?
LOL.
Jeszcze nie? Ile zostało?
141.
To się dojedzie.
Odsuńcie się, odsuńcie się, mam wypchające.
Odsuń się, odsuń się, kurwa.
Dobra, poszły drzwi. Kurwa mać, ludzie, nie
No wchodźcie!
Każdy, no ale i ogień.
Chodźcie.
Ja mam 25 HP, kurwa, ogień się pali, kurwa, a wy pchacie, kurwa.
No to
No to weź wodą tam potraktuj.
przecież nic ci nie
Słaby lód, dobry lód, kurwa, dobra, lecimy dobry lód,
Siusiaj.
Dobra, walimy w dobry lód.
kurwa.
Uwaga, te czwórki?
Nie no, co wy, do góry, panowie.
Czemu nie fundamenty?
Do góry trzeba.
C4 na drzwi poszła, uwaga.
Czemu nie fundamenty?
Ej, to jest 8% stabilności, stary.
Wypuść Harmatic.
Tu warto wejść, o.
A to nam tak
Wierzysz w to, że
A nie lepiej w róg wjechać rakietami i otworzyć dwa luty?
A po co otwierać lód?
Ale tutaj nie będzie lutu.
Ale po co lód?
Przecież u góry jest lód.
Fundament wypierdolić.
Patrz, co tu pisze. Źle postawione drzwi, kujcie kośćmi. Tym razem naprawdę tu jest szafa.
<laughs> Patrz, 24 godziny na dobę, magazyn C4, kurwa. O kurde, ty, lowrider, bitch. Strzałki do góry.
Aha.
No i co w tym dobrym lucie, bo jeszcze jedna C4 jest potrzebna, ty.
To z góry strzela.
No dobra.
Nie no to...
Dawaj.
Odsuńcie się, odsuńcie się,
Odsuńcie się wszyscy.
O, schody strzelają.
No fajnie, schody się palą.
Ała! Kto padł? Czemu Bruku padł, kurwa?
No explosive ammo.
Drzwi.
Od ołam.
Troll.
No, mówiłem, że to jest troll, kurwa.
No przykro mi, Michał, u mnie jest za mało widzów, żeby była dostępna zmiana jakości i nie mam
Przecież u góry jest lód. Mówiliście to
No, na drewno czekamy, no.
partnerstwa. Przykro mi, jest ustawiona jakość 720p 48 fps i taką jakość musisz pobrać u siebie, żeby móc oglądać.
Ja się tam sam
Kto dostał?
No przykro mi.
Na górze typ, na moście. Z tej kopalni na górze typ strzela.
Ej, wstał. Pomógł mu ktoś.
Musisz zawołać kolegów, Michał.
Mruku tu biegnie, to jest niesamowite.
I wtedy będzie więcej niż tam 50 czy 60 osób i jeśli jest mało streamów w danym momencie, to będzie dostępna zmiana jakości. Jeśli nie, no to nie będzie.
Jak macie rakiety, to napierdalajcie po prostu w głąb i
Przykro mi.
No czekaj, zaraz wejdziemy na górę.
tyle.
Taki urok Rustów i streamów.
No i na dole już nic nie będzie.
Tu nic nie ma.
Ma ktoś jedną rakietę?
Nie. Dobra, rzucam dwie tutaj na ziemię.
Top 1 gracz po prostu.
Okej, dzięki.
To gdzie jeszcze wchodzimy?
Gdzie my wchodzimy?
No na górę, zaraz się dobudujemy.
User joined your channel.
Hello.
Serio?
<laughs> Strzel tam, może spadnie jego ciało.
No coś spadło!
No, rakiety!
Jakiś lód spadł.
O, nice.
High quality metal, 100 HQ, lol.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj tam.
Nie rozwalaj skrzynek, nie rozwalaj skrzynek.
Strzelaj.
Zobaczymy, co tam w ogóle było. No teraz się tam trzeba szybko dobudować, kurwa.
Tak, dokładnie.
Ej, 100 HQ spadło, nie?
No,
O, idę mu
Jest, na górze.
Dostałem.
Jest typ w pierścieniu, trzecie piętro.
Tak, właśnie dostał, z rakiety właśnie dostał.
O, zajęcie dostał.
Odsuń się, Jolo.
No, budujcie się, budujcie. Ale po co ty to palisz? My tam wejść musimy. Teraz będzie się paliła dobudówka. Nie no.
O, ludzie, ludzie, ludzie.
Czekacie?
Jesteśmy na górze.
Jeszcze strzelają od pleców chyba, tak? Od pleców strzelają.
No, Jacob, no mam nadzieję, że tak.
W tej wieży?
No z góry, tak.
Nie mamy schodów.
Jaką cipę mają.
Chodźmy do góry.
Nie mamy schodów, panowie.
Ja jeby cipę narysowali, naprawdę.
Cipy chuje, jak zwykle, cipy chuje.
Nigdy nie widzieli, to narysowali.
Dobra, gdzie wchodzimy? W głąb jakiś? Przez środek, nie?
Popsuli nam wejście, kurde.
Do lutrumu.
Ale armoret mają.
Halo, dobudujecie to jeszcze raz?
Halo.
Albo chociaż rzućcie drewno z building planem, bo psuli.
A gdzie oni są?
Nie wiem, gdzieś z tyłu strzelają do nas.
O, kto to kurwa?
Są w tej wieży, panowie, co na tyło.
A! Jest w oknie.
Dostał głowę.
Dostał heada, lecz.
Dostał głowę ode mnie!
Ode mnie też.
LOL. Double headshot, welcome.
Bania śpi. High five, Dewo.
Bania śpi.
High five, Dewo.
Dokładnie. Double headshot.
Bania śpi. Ale ty i ty i ja mu zajebałem heada.
<laughs> Tak, dwie głowy weszły.
Coś tu jest.
Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się.
Ej, otwarte!
A potem...
Ej, chodźcie tu, coś tu jest.
O, ale to jest spadnie, to jest skacz po prostu na dół i...
A.
Jezu, ci ludzie naprawdę rysują wszędzie, o co chodzi?
Tak.
Tak samo w tej drugiej bazie.
No fuck, rozwalili.
O kurwa, tu są turety.
Postawcie jeszcze raz tutaj wejście.
Ty tu.
O mój Boże, co to
Odejdź, odejdź, Satem, odejdź.
O kurwa!
jest?
O! Fuck. Pomóżcie mi ktoś. Leżę.
Kto to zabił?
Dojebany ten typ? Ale
Nie blokujcie,
Tak.
z jak Spider-Man, ja aż screena robię.
kurwa, kto nie strzela, to niech się odsunie z tego tam.
Aż screena kurwa robię.
High quality.
<laughs> Jak wisi.
No widzisz, u ciebie też tak wisi?
Potraktowałem go rakietnicą.
Jak Spider-Man.
Ta, mam screena.
Kolejna jedna wieżyczka padła.
Jak Spider-Man.
Ty no trochę surowców mają.
Panowie, patrzcie, co się dzieje, bo tu świeżaki biegają, kurwa, na plecach.
No dobrze, mruk, przestań już. Niech sobie biegają.
Ale o mało co by mnie nie zabił, kurwa, z patelnią.
No to byś se padli.
No Golas by cię zabił.
Ha! No Spider-Man.
Kurwa.
Otwierają, otwierają.
Damy radę jakoś tam na górę wejść? Ktoś podsadzi? Mam rakietę.
No tutaj dobuduj to, kurwa i chuj.
No ale fajnie by było, jakbym miał czym.
No. Masz, wskakuj.
Ile tych, kurde, słychać.
Aj.
Dobra, gdzie to się idzie?
Bez, nie musisz skakać.
Ktoś umarł. Śmieci, skrzynki, wszystkiego, o co chodzi.
Bakteria Wszystko mają porozwalane.
A tutaj ile rzeczy?
Macie jeszcze jakieś rakiety? To walcie w środek.
Mam jeszcze, no. Mogę strzelać, tylko gdzie?
Chłopaki, ile siarki, bierzemy to.
Gdzie jesteś, Dawid?
No, ty siara, robimy rakietę.
Tak, tak.
Ej, mnie?
Tu walić rakietą. Ej, jest celownik
Zielony?
Co?
Podsadzisz mnie, zielony?
Gdzie wjeżdżamy?
Dudi.
Lol, po chuj oni tyle mają blueprintów na AK.
Dzięki.
Ma ktoś drewno?
Hasz komora.
Zrobię haczeta.
Gdzie wjeżdżamy?
Co się dzieje?
Kostnica LWD. Ej, kurwa, to chcę zobaczyć.
No.
Dobra, otwieram to, otwieram to.
Gdzie to jest?
Odsuń się,
Kostnica LWD.
Gdzie?
Dudiego.
Gdzie?
Czekaj.
Ale to między te, między te, o.
Tam?
Gdzieś strzelił.
Nie tutaj, czemu tutaj, kurwa?
A gdzie? Otworzysz wszystko jednocześnie.
Tu, bo Otworzymy dwie pary drzwi.
Ale po lewej nie ma drzwi.
Tu jest jakiś jeszcze
<laughs>
No jak nie ma, kurwa, drzwi?
No nie widzisz?
Tu nie ma drzwi. A, tu nie ma drzwi, okej. Odsuńcie się.
No, prójemy.
Też trzeba.
Tak?
Cześć Filip, cześć, cześć.
Ja mam rakietę.
Ała!
Ło, patrz to!
Spadłem, kurwa. Mam building, rzuć mi ktoś drewno. Spadłem.
<coughs> Kostnica LWD, kurwa.
Jest tam coś?
Pusto!
Puste, ale jest kostnica, nie?
<laughs>
Kostnica jest.
Chłopaki, drewno dawać na dół i building plan.
Ale nie mamy.
Wypierdalające żółwiki.
To ma building plan i drewno.
Nieźle.
<laughs>
Nie wyjdę. Dobra, ja się przebijam do góry i chuj.
No to pewnie skrzynki na nasz lód.
To są skrzynki pełne naszego lootu.
Otwieramy Dudi?
Naprawdę tak pancerne drzwi schodzą?
Możesz mu... No, ładnie siadło. Dostał double headshota, typek.
Ja już nie mam więcej wybuchowej.
Odejdź. Strzelam rakietę.
Puste.
O, wyszliśmy. Idealnie.
Wszystko jest puste.
No tu się nic nie stało tym drzwiom, o kurde.
Ej, Dudi jest... Tam nic nie ma.
Ta?
Ta, bo tutaj z drugiej strony.
Co za kolesie! Ja pierdolę!
Szkoda.
Kurde, plecy mi gościu.
Dojechałeś go?
Co za C4? A tu.
Dojechałeś go?
Typ z naked z petką biega.
Tak, wiem. Dojechałeś go czy nie?
MW
Tam.
Dobra, bo... Dawać mi tu jakieś drewno na górę i chuj. Nowe jakieś drewno.
Ja wysadzam.
Goście stopnie wyrzucali, czujesz to? Skrzynka z tymi blueprintami była, wszystko wywalali.
Jeszcze dwie pary są.
Co robimy?
No też jestem ciekawy, gdzie wchodzimy.
Gdzie oni to wszystko otwierają? Ja nie wiem, co się dzieje, nie?
Ile mam rakiet? 3. Nie wejdę nigdzie, kurwa.
Jak to nie?
No to ej! Bo musisz to testować i chuj.
Kurde, gdzie oni wszyscy są?
Ej, tu jest skrzynka pancerna. Pół. Pancerna ściana i skrzynka jest z drugiej strony.
Bus tutaj. Mam rakiety, kurwa, muszę wejść.
Odsuńcie się.
Boostuj mnie tu ktoś.
Gdzie wy jesteście, panowie?
Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się od tego.
Co wy otwieracie?
Boostuj mnie.
O, ja już wiem.
No, boostuj mnie tu ktoś, ej, guys, kto tu jest?
Ej, tu są jakieś itemy są.
Bruku.
Jebać itemy.
Dawaj boosta.
To jest gdzie?
Fuck.
O, tutaj, tutaj.
Na górę?
Ta. Mam rakiety jeszcze.
Ej, tu, ej.
Macy, metal.
To jest na kody, ej, o co chodzi? Musimy otworzyć te ściany całkowicie.
Devin, odejdź.
Pomoże ktoś?
Pojedynczo, panowie.
Musimy to otworzyć. O cholera.
Dobra, przeskakuję cię.
To trzeba otworzyć wszystko.
Padłem.
No oni poprzednią bazę też mieli na kody całą, nie?
Mhm.
Tak, tak samo. I patrz, oni mają lutrumy z zewnątrz mają.
To co, otwieramy te dwie ściany?
Lutrumy z zewnątrz.
Tak, tak.
Dobra, otwieramy to co? Od boku?
Nie no, zobacz, tu dwie ściany są.
Rakietą, jebnij w to rakietą.
Czekaj, no to jest na jedną C4.
Zobacz, tu rakietami możemy otworzyć.
Rakietami w to wejdź.
Ej, chodźcie tutaj, bo oni gdzieś tutaj mają przejście na dole.
A faktycznie, tu można też łatwo. A nie, bo tu masz trójkąt. To lepiej chyba tą ścianę rozwalić rakietami.
<clears throat> Sety, am obronie.
Może ktoś zbudować te schody tutaj? Murku, postać.
Ej, panowie, 3 minuty, Satel.
Zielony, boostujesz się, czy mam boostować?
Otwieramy to.
Ale jak?
Czemu to bot leży?
Jak chcesz to otworzyć?
Po prostu walimy rakietami. Tu, w ściany,
No właśnie.
Laptopy, kupy,
włączenie. I
Ale z drugiej
HQM.
otwieramy.
strony ej, otwórzcie ścianę z drugiej strony i tyle jeszcze.
Tam jest trójkąt jeszcze, stary.
Jest.
Tak, ale one wypadną na drugą stronę te rzeczy, nie na tą. Trzeba rozwalić.
Ale jak wejdziemy tędy, to otworzymy jednocześnie skrzynki i ściany.
Dobra, dobra, to, no dobra, to 3 rakiety na raz, dawajcie.
No.
3, 4.
To wszystko się posypie, nie?
To i tak wszystko wypadnie w środku. Ta, otwieramy to.
Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Odejdź! Dobra, tu jest. Żyją jeszcze, lol.
Trzy turety u góry. O ja pierdolę. Czekaj,
Jak to trzy?
Ta, 3 towerki tam
czekaj, czekaj.
O chuj!
są.
Ej, jebnijmy w nich rakietą, rakietą.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Jak rozwalimy podłogę, to się rozpadną.
A granat poleciał, czekaj.
<laughs>
Padł!
Okej, poradzimy sobie inaczej, widzę.
Rozjebany.
Podrzuć mnie, Satel.
A, podsadźmy się jakoś rakietami i rozwalimy to.
No dobra, ale gdzie jest nasz building?
No i chuj ze schodów teraz.
Możemy się podsadzić, też nie ma problemu.
One są puste.
Mamy building. Faktycznie, one są puste, o co chodzi?
Co puste?
Te turety nie strzelają.
Oni tu ciągle chodzą. Jestem na dole, gdzie są ich łóżka.
Pełno skrzyń wszędzie, nie?
<clears throat> Dobra, rozpierdalamy, kurwa. Odsuńcie się, rozpierdalamy skrzynki z rakiet, kurwa.
Co jest?
Co jest? On jest niezniszczalny? Co tu się dzieje?
Strzeliłem rakiety, chyba serwer padł.
Jest lag.
A, serwer leży. Koniec.
Do widzenia.
Koniec. Umarł serwer, koniec.
Koniec, no.
Umarł, koniec.
Koniec zabawy, dobra.
Koleś tam się cieszy, jak wejść do magazynu.
Koniec.
Ta. Kurwa, jakbyśmy rozkminiali, no to już dawno byśmy byli, kurwa.
Ale patrzcie, oni znowu mają tak samo, Lutrum mają zewnętrzny pierścień, że praktycznie jak robisz od zewnątrz rakietami, to możesz wpaść na Lutruma.
Tak, tak. Ej, dobra, chodźmy.